Hejo, dzisiaj Wam zagram na gitarze Jedna flaszka, druga flaszka. To jest taka piosenka, wiecie, znaczy nie umiem jej dużo, umiem śpiewać, ale nie umiem śpiewać trochę, więc może być trochę źle. I powiem Wam, jakie mamy te akordy. Pierwsze to jest A-moll i mamy tak, to jest A-moll. Następne to jest C-dur i on jest taki sam, tylko jakby przemienisz o jedno dalej. Dobra, więc zaczynajmy. Jedna flaszka, druga flaszka i też jeszcze kurde bele. Właśnie tego nie pamiętam. Wyjechali na wakacje wszyscy nasi podopieczni, nigdy nie ma w domu dzieci, to jesteśmy niegrzeczni. Wyjechali na wakacje wszyscy nasi podopieczni, nigdy nie ma w domu dzieci, to jesteśmy niegrzeczni. Tu mamy jedną zwrotkę i refren. Możecie sobie wpisać właśnie na YouTubie Jedna flaszka, druga flaszka i Wam się pokaże ta piosenka. I możecie mi napisać w komentarzach, jaka tam była zwrotka właśnie tego, czego nie pamiętałam. Też Wam mogę nagrać, jak gram Jezus Malusieńki, bo to też grałam jako na taką, to był taki, no grałam to jakby w szkole. To nie pamiętam, czy to było na konkurs, ale to na pewno nie było na konkurs. Chyba to graliśmy tak po prostu z okazji świąt. No więc ja tak zagrałam, to jest moja ulubiona piosenka, którą gram na gitarze. To jest moja ulubiona jakby piosenka, taką, którą gram na gitarze. Dzięki, że zobaczyłeś tego shortsa. Pa!